Krakoska Piłka News to podsumowanie najważniejszych informacji, które miały miejsce w ostatnich dniach z udziałem krakowskich drużyn. Zaczynamy od Cracovii. Cracovia drugiego lipca udała się na obóz przygotowawczy w Opalenicy. Ekipa Pasów będzie miała tam za zadanie wypracować formę, która pozwoli im jak najlepiej grać w Ekstraklasie w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym. Plany są ambitne. Sparingi z Banikiem Ostrawa piątego lipca, ósmego lipca mecz kontrolny z Wartą Poznań i jedenastego z czeską Mladą Bolesław. Dodatkowo w Cracovii doszło do zmian w sztabie szkoleniowym. Mikołaja Łuczaka, który przeszedł do Jagiellonii Białystok, zastąpi w sztabie Łukasz Cebula, który pełnił funkcję asystenta między innymi w zespole Odry Opole przez ostatnie sezony. W Niepołomicy sporo zmian. Na wstępie należy podać, że Puszcza wzmocniła się dwoma nowymi zawodnikami, Mateuszem Cholewiakiem, który ostatnio występował w Górniku Zabrze, oraz Michałem Walskim, który w poprzednim sezonie bronił barw Sandecji Nowy Sącz. Puszcza w ostatnich dniach rozegrała mecze kontrolne, między innymi pokonując jeden do trzech Górnik Zabrze. W kolejnych spotkaniach piłkarze z Niepołomic zmierzą się z Podbeskidziem Bielsko-Biała, Wieczystą Kraków, a na zakończenie okresu przygotowawczego zmierzą się z pierwszoligowym G K S-em Katowice. Wisła Kraków, w której mamy bardzo dużo transferów, przygotowuje się do sezonu. Ekipa Białej Gwiazdy w meczach sparingowych mierzyła się z zespołem Stali Mielec, pokonując go trzy do dwóch. Już siódmego lipca w piątek ekipa Białej Gwiazdy podejmie izraelski Hapoel Beer Szewa. Później kolejne mecze sparingowe, które zakończą okres przygotowawczy przed startem nowego sezonu, a na inaugurację sezonu Wisła podejmie na wyjeździe dwudziestego drugiego lipca Górnik Łęczna. Hutnik Kraków, ekipa z drugiej ligi z Suchych Stawów, przygotowuje się do sezonu. Podopieczni Bartłomieja Bobli w tym sezonie będą radzili sobie najprawdopodobniej bez Adama Wilka, który wraca do Cracovii. Wzmocnieni takimi piłkarzami jak Wiktor Kaczorowski czy Denis Rakels oraz Marcin Budziński, apetyty na pewno będą mieli bardzo duże. Ekipa Hutnika w najbliższych dniach będzie grała mecze towarzyskie. Bardzo dużo zmian w Wieczystej Kraków. Wieczysta, która w tym sezonie będzie z pewnością bić się o awans do eWinner drugiej ligi, przeżywa wielką ofensywę transferową. Do Michała Pazdana dołączył między innymi Paweł Łysiak czy Kacper Skrobański, wypożyczony z Wisły Kraków. Wcześniej do klubu zawitali między innymi Szymon Rygiel, Błażej Sapielak, Dawid Kiedrowicz, Dawid Pakulski, Paweł Koncewicz-Żyłka czy Przemysław Kapek oraz Przemysław Bargiel. Również ekipa Wieczystej skompletowała nowy sztab pod wodzą nowego szkoleniowca, trenera Musiała, który wcześniej pełnił funkcję trenera Garbarni Kraków.
Cel to druga liga. Garbarnia Kraków, która wraca do trzeciej ligi po kilku latach przerwy, również już ma pierwsze plany na najbliższe tygodnie. Wśród nich między innymi mecze kontrolne z L K S-em Goczałkowice, Unią Tarnów, Wiślanami Jaśkowice czy rezerwami Rakowa Częstochowa.